Stop, to trzeba wiedzieć. To tu funkcjonował niemiecki obóz Soldau o cechach obozu koncentracyjnego w Działdowie przy ulicy Grunwaldzkiej.
Dopiero zaczęło się troszkę coś dziać, żeby upamiętnić. Upamiętnić to miejsce nie można pozwolić, bo ono jest tak przesiąknięte męczeńską krwią tysięcy Polaków, niewinnych Polaków.
Nasza rozmówczyni Teresa Krowicka to była więźniarka. Trafiła tu jako dziecko ze swoim rodzeństwem i rodzicami. Świadków tamtych wydarzeń nie ma już wielu. Ona pamięta.
Ci nawet, co przeżyli, byli tak poniżani, że tego na pewno nigdy nie zapomnimy.
Dziś w tym miejscu składane są kwiaty i zapalane znicze pod tablicami upamiętniającymi ofiary obozu w Działdowie.
Jeszcze w Działdowie dziesięć lat temu nie mówiono o obozie, tylko mówiono o koszarach.
Mury tego miejsca nie zostaną zburzone, to z myślą o kolejnych pokoleniach. Chcemy wiedzieć więcej.
To były koszary, później zaczęto mówić właśnie, że to jest obóz zagłady, obóz koncentracyjny, e, że to jest obóz na przykład ostatnia przesiadka przed Auschwitz, że można było jeszcze ten, korzystać z ucieczki.
Na obchody Dnia Pamięci Ofiar obu totalitaryzmów na Warmii i Mazurach zaproszono i młodzież. Nie każdy wie, jakie tajemnice skrywa ten budynek. To się zmienia. Nie jedna babcia wnukom opowiada.
Pracowała u Niemki, bo właśnie mówiła kiedyś, bo ona mało mówiła, ale mówiła na przykład, że jak już ten, to była poniżana, była tam bita, karcona była, wyzywana. No wie, wie pani, ona tak typowe zachowanie takich właśnie nazistowskich Niemców.
Na placu obozowym K L Soldau, później nakazowo-rozdzielczego obozu N K W D, odbyły się po raz trzeci uroczystości przypominające wydarzenia z czasów drugiej wojny światowej. Jest to miejsce mordu polskich elit politycznych, polskiej inteligencji, w tym duchowieństwa katolickiego.
Na zewnątrz był to temat nieznany. On tak naprawdę jest dzisiaj odkrywany przez mieszkańców województwa, przez mieszkańców całej Polski, ale to się dzieje właśnie dzięki takim uroczystościom, dzięki tej pięknej inicjatywie, która doprowadziła do uchwalenia tego święta.
Jest to odpowiedź na apel Sejmiku Województwa Warmińsko-Mazurskiego z maja dwa tysiące dwudziestego roku dotyczący corocznego czczenia pamięci osób, które tu zostały zamordowane.
Ci ludzie, oddając życie, po prostu Pokazują tą ofiarom, że ten nowy świat powinien być sprawiedliwy i pozbawiony wszelkiego rodzaju totalitaryzmu. Także na pewno warto tutaj być i warto ten nowy świat budować już bez zagrożeń, jakie były historycznie i niestety jeszcze mają miejsce w świecie.
Wojna na Ukrainie jest o krok od nas. Pomagamy, modlimy się za wszystkich i bądźmy w tym szczerzy. Nikt nie zna jutra.